Cześć, w dzisiejszym odcinku spróbuję złapać jakąś rybkę niedaleko mojego domu na rzece. Zapraszam do oglądania. Idziemy na kolejną miejscówę, bo dziś chyba nic nie złapiemy. Nie mamy po prostu szczęścia. Spróbujemy złapać coś w tym buniorze. O! Małe branie.
Bo są tak małe, że nie są w stanie tej kukurydzy nadgryźć.
Dokładnie.
O.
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 Wczoraj nic się nie udało złapać. Zmieniamy miejscówkę. Mam nadzieję, że coś się uda złapać. Dzisiaj inna przynęta, ciasto z dodatkiem olejka do ciasta. O smaku, o zapachu pomarańczowym.
Ciągnij. O, trzyma, trzyma, nie żartuję sobie. Jeszcze nie. Teraz. Jeszcze nie, dobra. Dawaj w stronę trzciny tam głębiej.
Udało się złowić pierwsze sztuki na 6 cm. Później je wpuścimy do stawku.